Dzień dobry, dzień następny. Jest godzina tym razem siódma trzydzieści sześć. Wybieramy się do Parku Güell i musimy tam być na dziesiątą.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdzie jesteśmy?
Park Güell.
Park Güell. Jesteśmy przed Parkiem Güell. Będziemy zaraz wchodzić. No jak zwykle słońca nie mamy, bo słońce ma się rozpędzić w końcu dzisiaj podobno na dobre, po południu czy od południa. Parking, ludzie sobie ćwiczą, policja pilnuje, a my idziemy do środka. No to już w parku jesteśmy. Rośliny fajne. Oczywiście jak to w parku. Że komuś się chciało w kamieniach ciosać, co? Ładna panorama miasta. Chyba w dół, co? Ale będziemy schodzić pewnie drugą częścią parku w ogóle. Znając życie. Ja bym wszedł tu, najwyżej cofniemy się jeszcze raz. U. Ładne, widzę. Dobrze. Ciekawe to jest. Ciekawe miejsce. Balkony piękne. Ciosane z kamieni. Idę, biegnę, pędzę, lecę. I teraz mamy tutaj takie coś.
Chyba schodzi.
Fajnie, że to jako doniczki od razu działa, nie? I na górze wszędzie są agawy. Bodajże agawy, tak? Dobrze mówię? Kaktusy bynajmniej.
Klematis kwitnący.
Dom Gaudiego.
Ten zielony tu?
Nie wiem, coś...
To nasz ligus pospolity zielony, zielony, to można działki kwitnące.
Aha. Super. Świetnie. Na górę. Przejdziemy tutaj, zobaczymy, co tu jest jeszcze.
Ceki mają.
Salve. Co znaczy salve? Za każdym razem Gaudi musiał się wdrapywać na tą górę.
Zastanawiam się, czy tam nie jest ten zamek Mont Jung z tą huśtawką.
Możliwe.
Tam naprzeciwko zamek jest.
I gdzieś tu się dostaliśmy na górę.
<laughs> Gdzie, gdzie, gdzie nie ma nic.
Nie ma nic. Można sikać. Albo nie można.
Tu się zamkniemy kamerę.
Pewnie tak. No dobra, weszliśmy to i zejdziemy. Próbujemy złapać papuszki. O, są. I uciekaj ta panorama na Barcelonę z morzem i zielony pas La Rambli.
E, łapka wije się jak wąż.
Tak, byliśmy tam dalej.
Jeszcze tego nie widać, co już dopiero słychać, ile tam jest ludzi.
A teraz tutaj musimy wejść. To co? Idziemy. Dołem? Dołem chyba, nie?
Nie, <laughs> możemy skoczyć.
No i bardzo dobrze. Skaczemy. Mamy dwieściemetrowego węża, na którym ludzie siedzą. Ławeczki. Plac jest spory. Nie wiem. Aż tam naprawiają mozaiki.
Mhm.
Weź tam zrób zdjęcie.
No, no pewnie.
Zobacz tutaj, jak ładnie.
Gdzie salamandra?
Możemy. Tutaj stoi na tym, na górze.
Ostatni oko luk. I ławeczki, taki wąż się ciągnie wszędzie naokoło. Hmm. I kolejna część wiecznie zamknięta. Oj, przepraszam. Śmiesznie, że niektóre są zrobione krzywo, niektóre prosto. Te zewnętrzne są krzywe. I to jest ośmiornica. Słynny gekon. Ostatni oko luk. Wygląda to ładnie od frontu.
Finalnie şuraya geçin, burası çok güzel görünüyor.
I wychodzimy. Macie bilety? No to super, to idziemy szukać knajpkę. Jesteśmy w kawiarni.
Churrosy.
Oliver wciąga churrosy. Już ostatniego, talerz pusty. Przypomnieliśmy sobie później, były cztery, zostały dwa i pół. Wszystkie mam maczane w czekoladę. Ania ma ciasto chyba śliwkowe. Już pani, pani powiedziała, że limonkowe, a pachnie tak?
Limonkowe, bo śliwkowego nie było.
I kawusia. Jak churrosy?
Super.
No jest spoko.
Jaka rzeźba.
Nie? Ciekawe to to coś. U F O wylądowało. O zdrowie, prawda w takim razie. I tu mamy pełno fontan. Nowoczesna część. Idziemy gdzieś do portu bardziej, także zaraz przejdziemy. No, jesteśmy przy marinie. Może trochę wiać do kamery teraz. Jesteśmy w porcie. Część druga.
Mogliśmy tu spać. Za trzy tysiące budów <laughs> wynajęcia spanie na jachcie w porcie.
A. Tak. Weź teraz znajdź chatę, nie? Śpisz na jachcie. Na którym? No tym z niebieskim tutaj jackiem. Wszystkie mają niebieskie lazy jacki. A tutaj knajpek za knajpkami. Tu jest chińska.
Idziemy do Pato?
Mięsna. Pełno restauracji to jest po kolei, nie? Mamy kasino jeszcze. Z wielką rybą. Szukamy restauracji, właśnie ją znalazłem. Jest na dole La Fonda. Czy będziemy przy samej marinie praktycznie jeść? Szliśmy kawałek dalej i się pojawiła plaża. Chłopaki w siatę grają. W koszulkach, mimo że jest trochę chłodno, ale dają radę. Tam jest cała szkółka piękna. Jesteśmy w restauracji i mamy obiadek. Menu del dia. Oli ma groszek z bobem z chorizo z żeberkami.
Żebrkami.
Ania ma kalmary z ichnymi papryczkami. I mamy tutaj przystaweczkę jeszcze bułeczki. Ja też mam kalmary, a potem wjedzie coś Drugiego i potem jeszcze deser. No i mamy winko do tego. Oliver Manesti. Wjechała druga część. Oliwier pokazuje, że co mają. Pokaż.
Pie mam piękną sól.
Oliwier ma steka medium. Ania ma.
Gicz cielęcą. Z warzywami.
A ja mam rybę. Z ratatouille i z ziemniaczorem. To jest druga część. I jeszcze deserek.
No, dzień dobry.
Mamy część trzecią, czyli
Deser.
co dostałeś?
Yy, budyń.
Krem kataloński, połowa zjedzona.
O.
Ja mam to samo. U mnie mniej zjedzone. Ania dostała jakiś tutaj torcik, nie wiem co to jest. Takie coś. No i gratis mamy ciasto. Coś o kawie jeszcze mówili, że jakbyśmy chcieli, ale chyba nie chcemy, bo jeszcze mamy wina pełno.
Bardzo dobre.
Smakuje Oliwierowi. Mówi, że chyba to najlepsza rzecz, tak, którą do tej pory jadł. No. <laughs> Okej. A dla mnie najgorsza. Nie jestem ze słodkim widocznie aż tak bardzo. Ulica. Piękny lokal.
Ja Santiago.
Cała lodowa wina. Halo! Wejście na górę. To jest ta restauracja. Tu siedzieliśmy przed chwilą. Na zewnątrz. Ogólnie bardzo fajnie. Znalezione w internecie. Miało być jako eksperyment, czy w internecie są dobre opinie i faktycznie naprawdę da się tu zjeść dobrze. Dzień dobry.
Ale oni się tam uwijają. Tam jest po prostu jak u nas na stołówce na szybkim barze mlecznym, nie?
Bo o tym mówiłem. Tak o tym mówiłem.
Ale jaki klimat widziałeś sufit jaki jest?
Tak, zagrałem wszystko właśnie.
Super, tam jest jeszcze piętro w ogóle, nie?
Tak.
Może się położymy.
Pod palmą, chodźcie tu, patrzcie, jest miejsce. Mam. Wziąłem, tak. Dla pamięci. Tu przychodzić, naprawdę super żarcie. Menu del dia. To wszystko, co jedliśmy. Plus jeszcze ciasto gratis. E, po piętnaście euro za osobę.
Tam się nie położysz normalnie.
Czyli e, czterdzieści pięć zapłaciliśmy.
Co ja mam zapytać? Tyłek w górze, a to mamy to na nogi.
Plus napiwek.
Zacne i smaczne jedzonko. Chillujemy. Jesteśmy sobie na takiej ławce leżące. No i tak sobie siedzimy, odpoczywamy. Myślę, że piętnasta dwadzieścia osiem to dzisiaj tej gotyckiej nie obejrzymy za dużo, no ale nie ma co się śpieszyć. Wychodzimy z portu.
Popatrz, jakie tutaj są piękne latarnie. Jak morskie latarnie. Jak tutaj musi być wieczorem pięknie.
Tak, to są latarnie, słupy. No najprawdopodobniej bynajmniej tak podejrzewamy. Park de Ciutadella, jest tutaj zoo i ogólnie park i parlament. Wejdźmy. Kolo na koniu. Najpierw idziemy na Łuk Triumfalny, do gotyckiej części jest kawałek jeszcze.
Druga część. No to łuk triumfalny jest za tym pomnikiem przed nami czerwonej cegły.
Tak.
A tutaj są jakieś bardzo fajne lampy. W ogóle ażurowe.
A tam jakiś ciekawy mechanizm.
Kiedyś robiłam zdjęcia latarni na Jak tu ładnie. Popatrz, jakie latarnie piękne. Widzisz to?
Tak, widzę, bardzo ładnie jest. A przed nami łuk. Roboty drogowe wszędzie, nie może boli. Tam się jakiś plac tam wyłania. Idźmy w lewo, zobaczmy, chyba że w prawo będzie lepiej. To teraz wkraczamy na gotycką część. Tak, mama tutaj wyczaiła. E, postaci sobie stoją na balkonach.
To jest stara Barcelona. E, tutaj nie wiem, czy to nie jest tam miejsce, gdzie można wejść i zobaczyć jedną rzecz, bo tu gdzieś był taki łuk. Nie, to nie tutaj chyba. Jest takie miejsce schowane, że trzeba wejść do środka. Jest stary łuk rzymski jeszcze schowany. Trzeba w takie miejsca wchodzić czasami. Plac z wieżą kościoła. Tutaj państwo grają. I mamy napis Barcja. Jak chcecie zrobić zdjęcie Barcio, to trzeba stanąć pod kątem, żeby to widać było. No właśnie tam trzeba byłoby podejść przed ten kościół, żeby zobaczyć ten plac. Tu mamy na górze gargulce. Widzisz, Oliwier? Tu są.
Ciekawostka z polskiego, inaczej żygacze.
A, żygacze. Dobrze. Oliwier wie. Fajna nazwa. Kolejna ciekawostka. Jak stary jest ten łuk tutaj? To jest chyba lata dwudzieste albo nawet czterdzieste. Gdzieś tu powinna być data. I tu jakaś jest też historia z tym, że ktoś się kłócił, bo nie chcieli mu tego pozwolić. Więc ten, kto to zaprojektował, zrobił, zbudował w końcu chyba coś na złość nawet. I jak na złość jeszcze jedną rzecz zrobił, że tutaj jest czacha przebita sztyletem. I to jest prawdziwa czaszka.
No nie.
Tak, to jest prawdziwa czaszka.
To są rynny tutaj?
Co jest?
Co to są te postaci?
Nie wiem.
Możecie zrobić doniczkę z mojej czaszki. Znaczy nie wy.
Oliwier, naprawdę?
Ktoś inny.
Czekaj, weź tu powiedz do kamery jeszcze raz. Co mogę zrobić?
<laughs> Doniczkę z mojej czaszki.
Dziękuję. <laughs> Mam pozwolenie, jakby co. I jesteśmy na placu.
Nie pamiętam, kurczę, do końca co to jest. Ayuntamiento de Barcelona, a to jest vis-a-vis Palau de la Generalitat. Jeden to jest jakiś prezydent miasta, czy coś w sensie, a drugie to jest jakieś inne rządzące.
Ile tu jest tych światełek, jak tu nocą musi być pięknie.
Na pewno.
A my jesteśmy w dzień.
Z placu na plac, a tu taki kwas. No, ktoś miał za dużo drutu, stwierdził, że sobie poskręca.
Burrito.
Awokado.
Awokado. Szukaj papug.
Tu.